Kochani, to znowu ja. Pada zimno, pszczoły siedzą w ulach i one odpoczywają, a my możemy ruszyć na pasiekę i posypać sobie pasiekę wapnem, czyli delikatnie zdezynfekować. Kochani, to właśnie taka aura, jak jest teraz, która nam zapobiega wylatywaniu pszczół w ulach, jest najlepszym momentem do dezynfekcji pasieki poprzez rozsypanie wapna. Dlaczego, kochani? Bo jeżeli by to była pogoda lotna, a mamy sypkie wapno, kochani, pszczoły wpadają nam w to wapno, turlają się w tym wapnie i niestety tracą życie. Tutaj mówię Wam z własnego doświadczenia, zdarzyło mi się kilka lat temu tak zdezynfekować właśnie pasiekę, że na jeden dzień sobie posypałam, na drugi dzień zrobiła się piękna pogoda, pszczoły wylatywały i coś mnie tak tknęło, żeby jechać na tą pasiekę, zobaczyć. No i jak zobaczyłam, co się dzieje przed wlotkami, tak szybko leciałam do lasu i przynosiłam liście i sypałam przed ulami, żeby zapobiegać ginięciu pszczół. Stąd teraz nauczka na całe życie o jeden dzień dłużej. Czekam, kochani, na dogodną chwilę, czyli wiem, że będzie padać lub delikatnie pada i właśnie wtedy sypię wapnem przed ulami. Dlaczego? Bo ono będzie mokre, później już nie będzie zagrażać pszczołom, a jednocześnie przecież ono ma pomagać, czyli dezynfekcja pasieki. Pasiekę dezynfekujemy mniej więcej 2 metry, tak około 2-3 metry przed wlotkami, tak jak pszczoły wylatują, najczęściej się nam tu opróżniają, tutaj wysypują osyp z ula. Co prawda, kochani, mówię o teraźniejszej pogodzie, bo pamiętajcie, jak długo siedzą pszczoły w ulach, to one nieraz po prostu tak nie mogą wytrzymać, tak ich ciśnie, że wylatują z ula i nieraz mamy wlotki, ściany ula pobrudzone, a jak nie, to właśnie tutaj już lecą i się wypróżniają. Przy lepszych pogodach potrafią wylecieć trochę dalej. Stąd tutaj, pamiętajcie, świata nie zbawiamy, ale nas interesuje pasieczysko, czyli my zawsze zabezpieczamy pasieczysko, a nie cały świat. Kochani, przed ulami, pod ulami, no to jest obowiązkowo, bo tam, jeżeli macie osiatkowane dennica, najwięcej tego wszystkiego, co nam niepotrzebne, będzie lecieć. No i oczywiście, kochani, tu gdzie spacerujemy, tu gdzie stoimy za ulami i tu gdzie mamy ścieżkę do pracowni lub gdzie najczęściej spędzamy na pasiece czas, też warto delikatnie rozsypać sobie wapno. Kochani, co nam daje wapno? No, oprócz dezynfekcji, obiecuję Wam, że jak macie ładny trawnik i rozsypiecie sobie, to możecie zobaczyć jakieś fajne kwiatki, które czekają właśnie na ten składnik, żeby wzejść i Wam zakwitnąć na wiosnę. Tak miałam też swego czasu, na jednej pasiece rozsypałam sobie po trawniku wapno. No kochani, za drugi rok po prostu miałam tak cudną koniczynę czerwoną. Jaka ona piękna była. Nigdy tam nie było koniczyny, więc jestem 100% pewna, że to skutkowało właśnie z wzejściem tej koniczyny rozsypanie wapna. No kochani, nacieszyłam się chwilę tą koniczyną, ponieważ później przyszły moje kury, zeżarły całą koniczynę. <laughs> I tyle się napatrzyłam na koniczynę, ale jak wy nie macie tych despetnic, no to kochani, możecie cieszyć się tym, co wzejdzie po rozsypaniu <laughs> wapna trochę dłużej. Ja się nie nacieszyłam, do tej pory mam poligon. O, po prostu jak chcecie kury, to pamiętajcie, <laughs> zagródźcie je i trzymajcie w ryzach, bo one po prostu potrafią zeżreć wszystko. Naprawdę, zeżreją wszystko, ale też je lubię. Miłego.